Cześć, witajcie, z tej strony Natek i w tym filmie wam pokażę, jak zrobić serwer do BeamNG Drive, żebyście mogli grać z y, kolegami. A więc w innym filmie pokazywałem wam, jak y, grać multiplayer, ale w tym filmie wam pokażę, jak zrobić serwer. No to najpierw musicie wejść na stronkę beammp kropka com. Teraz y, tutaj klikacie na download server. Tak, teraz wam się to ściąga. No to teraz idziecie tam, gdzie to się, wam się to ściągnęło, bierzecie to i gdzieś na pulpit sobie to możecie przenieść. No tak. Teraz tutaj klikacie prawym przyciskiem myszy i wyodrębnij wszystkie i wyodrębnij. I teraz tutaj wam się utworzył folder BeamMP Server. I teraz, i teraz do niego wchodzicie. I teraz tutaj klikacie na beammp server kropka exe. I teraz tutaj wam się coś, system Windows ochronił ten komputer, to, to, to jakby co to, to nie jest niebezpieczne, to klikacie więcej informacji i uruchom mimo to, to jest bezpieczne, naprawdę. Dobra, teraz to, teraz musicie tylko poczekać, aż o to wam się odpali i yy, zniknie. To powinno potrwać dziesięć sekund. No to ten plik tutaj, ten serwer config kropka toml, to klikacie otwórz, a jak wam to nie zadziała, to klikacie otwórz za pomocą. Tutaj wybieracie więcej aplikacji i możecie wybrać notatnik. No to tutaj macie jakby różne informacje, ale, naj-, ale najpierw trzeba skopiować o ten link. Kopiuj. Teraz wchodzicie w Google i to w zam-, i teraz to tutaj wklejacie. Tak? I teraz tutaj wam się odpali stronka, no to, tu, no to będziecie jeszcze musieli wejść na Discorda, to będziecie musieli jeszcze wejść na serwer Discorda, y, Beam, BeamMP. To, to na tej stronce tutaj, y, b a m m p kropka com, to tutaj wchodzicie trochę niżej gdzieś i tutaj jest Discord, klikacie na to i klikacie, y, tutaj gdzieś dołącz. To jak już to zrobicie, to tutaj będziecie musieli się zalogować na Discorda. Ja się szybciutko zaloguję i, i się widzimy. O tak, już się zalogowałem. Teraz tutaj klikacie na autoryzuj. No to tutaj teraz klikacie na case. Teraz tutaj jak na tej stronce klikacie tutaj. I teraz tutaj. To teraz tutaj wpisujecie, jak chcecie, żeby ten serwer wam się nazywał. Ja napiszę sobie Ja napiszę sobie serwer Natka, no tak, i serwer I P. To, to, to wam zaraz pokażę. No to żeby znaleźć ten serwer I P, to wchodzicie na nową kartę tutaj i, i tutaj wpisujecie can See me, no to tutaj jest te takie cyferki, to kopiujecie to i teraz tutaj, na, i teraz to tutaj wklejacie i klikacie na create. O tak. I teraz tutaj, gdzie macie ten serwer Natka, to tutaj jest ten kod. Ja już się kiedyś bawiłem w te serwera, więc mam tutaj jeszcze jeden na górze, ale wy powinniście mieć tylko ten jeden, który stworzyliście. A więc teraz kopiujecie ten kod, wracacie do tego serwer config kropka toml i teraz tutaj pomiędzy tymi dwoma y, znakami tutaj, mogę to powiększyć, tak? Tak? Pomiędzy tymi tutaj, te, teraz tutaj pod general i out key, to tutaj pomiędzy tymi znakami wklejacie ten kodzik i klikacie Ctrl i klikacie plik i zapisz. Tak, teraz z tego wychodzicie. Teraz tutaj wracacie znowu. No to jak jesteście tutaj w, w tym folderze, to klikacie jeszcze raz na beammp server kropka exe. I teraz tutaj, i teraz jak wam się to pokażę, to klikacie na zezwalaj na dostęp. O tak. I teraz to wam się powinno włączać. Teraz szukacie tam, gdzie pisze trzy zero osiem czternaście. To musicie to sobie zapamiętać. Wchodzicie w przeglądarkę internetową i musicie tworzyć port. Jeżeli wam się nie chce tego robić, to możecie użyć Hamachi. Ja to opowiadałem w filmie, jak zrobić serwer Minecraft, a więc możecie tam przewinąć i zobaczyć, jak to się robi. A, a więc możecie użyć Hamachi albo otworzyć port w routerze. I otwieranie portów w, w routerze to, to jest mo-, to jest może troszeczkę trudniejsze, ale, ale na dłuższy okres będzie to łatwiejsze. A więc klikacie przycisk Windowsa, wpisujecie C M D, wiersz polecenia, klikacie Enter. Teraz tutaj wpisujecie ipconfig, Enter. I teraz tutaj, gdzie jest to default gateway, to tutaj jest parę cyferek, a więc kopiujecie o to i wpisujecie to w Google, to w Google'a. A więc ja to włączę. jeden kropka jeden, tak, Enter. I teraz tutaj wam się powinna włączyć stronka od routera. To, no to teraz tutaj wpisujecie i tutaj wpisujecie hasło do waszego routera. To hasło powinno pisać się na tyle waszego routera albo coś takiego. Albo możecie się zapytać, e, ko-, albo się możecie zapytać rodzica, albo, albo kogoś, kto się na tym zna.
I wpisujecie tutaj hasło, klikacie zaloguj się. Ta stronka od routera wam się może różnić w zależności jaką, jaki macie router. No to w moim przypadku wystarczy wejść w zaawansowane i teraz tu, tutaj w, w bezpieczeństwo i wirtualny serwer. I teraz tutaj klikacie na ten plusik i, i, i nazwa. To tutaj możecie wpisać, nie wiem, BeamMP, to zostawia protokół, protokół T C P ukośnik U D P, WAN port. To tutaj wpisujecie to trzydzieści osiem, trzydzieści osiemset czternaście i tutaj wpisujecie to samo i to wam się może różnić, więc jeżeli nie wiecie, jak zrobić to na waszym routerze, to wpisujecie nazwę waszego routera w internecie i znajdujecie jakiś poradnik. Teraz tutaj, gdzie pisze urządzenie, wybieracie w wasz komputer. Ja tutaj wybiorę mój komputer, a jeżeli nie będziecie tego mieli, to tutaj pod, pod LAN I P adres, to tutaj gdzie mieliście, to tutaj gdzie mieliście o to, to wpisujecie to, co jest pod I P v cztery adres, to, to przepisujecie to do tego. Teraz tutaj na LAN port wybieracie to znowu, te, znowu to trzydzieści osiemset czternaście. Klikacie na zapisz. Teraz wam się to zapisze i w niektórych routerach będzie potrzeb-, będzie trzeba zrestartować router. To tutaj w tym server config kropka toml to tutaj możecie ustawiać różne rzeczy, różne rzeczy. Tutaj macie, tutaj ma, macie opis. Ja mogę, ja po prostu sobie tutaj napiszę serwer Natka i pamiętajcie, żeby to się mieściło w, pomiędzy tych, pomiędzy tym i tym znakiem. I tutaj, gdzie jest mapa, to do tego wrócimy jeszcze. Tutaj ile jest pojazdów, to ile chcecie, żeby było maksymalnie pojazdów na jedną osobę. Ja wybiorę trzy. I tutaj ile je, ile jest maksy-, i tutaj ile maksymalnych graczy. Ja wybiorę dziesięć. Tutaj nazwa, to w sumie też mogę wziąć serwer Natka. Tego, tam gdzie piszę port, to tego nie zmieniacie. Tutaj, tutaj prywatny. I tutaj gdzie piszę private, to tutaj, to, to jeżeli chcecie, żeby ten serwer był dostępny dla wszystkich ludzi, to wpisujecie tutaj false, a jeżeli chcecie, żebyście tylko wy albo wasi koledzy mogli widzieć ten serwer, to wpisujecie true. Ja chcę, żeby tylko ja i moi koledzy to widzieli, a więc wpisuję true. Teraz pod... I to już tyle, więc klikacie klik, zapisz. I możecie już z tego wyjść. Teraz wchodzicie w ser-, beammp server kropka exe. No to teraz wchodzicie w, w BeamMP server. To wyglądało tak właśnie. Wcho-, wchodzicie w to, Launch Game klikacie i teraz przetestujemy ten na-, nasz serwer. Teraz wchodzicie w grę i to musi być włączone.
No tak, teraz się tutaj... I teraz się gra włącza. No to teraz klikacie play, multiplayer. O tak, tylko się trzeba zalogować. Chodź, Natek, o tak, play. I teraz tutaj klikacie na Direct Connect. I teraz tutaj, i teraz jeżeli wy na waszym inter-, jeżeli wy macie ten serwer u siebie na komputerze i u siebie chcecie do-, dołączyć, to wpis-, to żeby znaleźć to, co tutaj piszę, to wchodzicie w C M D, to wpisujecie C M D i tutaj wpisujecie ipconfig, o tak. I teraz tutaj, gdzie piszę, yy, teraz tutaj, gdzie piszę I P v cztery adres, na, na tym komputerze, gdzie macie ten serwer, to, to trzeba tutaj wpisać, a więc wpisujemy. O tak, teraz klikacie tutaj na Connect i teraz powinien wam się odpalić wasz serwer. O tak, no to teraz jak wam się, no to teraz wam się to wasz serwer włączył i wszystko działa, jak, a więc jest super. No to teraz wam się już wasz serwer wł-, włączył i wszystko działa. No więc ja myślę, że sobie teraz wyjdę. No to jak już otworzycie ten port w routerze, to wchodzicie w, wchodzicie w Can you see me i tutaj, i tutaj klikacie w pierwszy link. O tak. A więc jeżeli chcecie, żeby wasi koledzy mogli z wami grać, to kopiujecie o, o to, kopiu-, kopiujecie i wysyłacie to swoim kolegom i oni muszą to wpisać u siebie w BeamNG. O tak, a więc oni klikają też play, muszą także mieć zainstalowane BeamngMultiplayer, Direct Connect, a więc teraz tutaj wpisują to, co wy na tej stronie macie. A więc, a wi-, i jak oni teraz klikną tutaj na, na Connect, to będzie działać, ale jak ja to zrobię, to to nie będzie, to to niestety nie będzie działać, bo, bo, jest bo to jest, bo jestem na tym samym internecie, na którym jest ten serwer, więc jak wy chcecie zagrać, to musicie tutaj wpisać ten I P v cztery adres. Jeżeli chcecie zmienić mapę, to klikacie tutaj w server config kropka toml znowu i teraz tutaj, i teraz tutaj piszę map i jest to takie coś. No to w opisie tego filmu powinien, powinien, powinna być lista ze wszystkimi mapami, jakie są. Więc jeżeli na przykład chcecie mieć mapę derby, to kopiujecie od te, od tego, od ukoś, teraz kopiujecie od ukośnika do literki N, o tak, kopiujecie to, wracacie do server config kropka toml i teraz tutaj, gdzie piszę map, to zaznaczacie to i wklejacie to tutaj i plik zapisz. I właśnie, a, a więc teraz zmieni-, zmieniliście mapę na tą, na ten derby, ale tutaj są te, ale tutaj są wszystkie inne mapy. No to tutaj są wszystkie te mapy, to możecie, to możecie stąd przepisać.
Ale jak teraz zmieniłem mapę, to chcę to przetestować, a więc tutaj wpisuję to, co było wcześniej. A więc tutaj wpisuję teraz adres tego mojego komputera, to a więc tutaj wpisuję ten I P v cztery adres, klikacie Connect. I teraz wam się powinna załadować tam ta, ta mapa, którą wybraliście. No to jak zmienicie tą mapę, to, to musicie wyłączyć i włączyć jeszcze raz ten BeamMP server kropka exe. I teraz tutaj w, w BeamNG, y, wpisujecie wasz ten I P v cztery adres. Tak, zobaczmy, ja to tutaj na szybko wpiszę. Y, Connect. No to jak widzicie, to, to, to się ładuje, a więc wszystko działa. A więc mam nadzieję, że pomogłem, y, a więc mam nadzieję, że pomogłem jak największej ilości z was. A więc subskrybujcie mój kanał, no to dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i cześć! O, jak widzicie, to ta mapa się załadowała, jest wszystko dobrze. Cześć!